Kwota wolna od podatku wynosi dziś w Polsce 3091 zł, czyli około 258 zł miesięcznie na osobę. Dla dwuosobowej rodziny to kwota łączna 516 zł miesięcznie. Jeśli rodzina taka na czynsz wyda 250 zł, a na prąd, wodę i gaz kolejne 250 zł, to na życie zostanie jej 16 zł.
Jako prezydent doprowadzę do tego, żeby kwota wolna od podatku była dwukrotnie większa.